Kolejnym ciekawym rozwiązaniem jest linia rozpoczynająca się od naszej wywrotnicy. Przygotowana masa, ciasto, ubijaczce, miesiarce, przetransportowana jest do leja. Pierwszym elementem jest ekstruder, czyli urządzenie, które dzieli ciasto na żądane przez nas kształty i oczywiście z odpowiednią wagą. Przykładowy produkt to różnego rodzaju paluszki kruche z sezamem o różnej grubości, różnej długości, ciastka zawijane, ciastka okrągłe, paluszki mniejsze, większe okręgi. Rozpoczynamy od ekstrudera, który dzieląc ciasto i tworząc kształt podaje na taśmociąg. Dalej może być stacja zraszania wodą, gilotyna do cięcia na odpowiednią długość produktu, posypywacz nasion, sezamu, maku, cukru i finalny produkt może być dalej poprzez różnego rodzaju transportery transportowany dalej. Ta stacja jest, ta linia jest mniejsza, jeżeli chodzi o wielkość. Dostępne są linie nawet ośmio-dziewięciorzędowe, co może być alternatywą do Wemaga, do Reona. Możemy robić różną szeroką gamę produktów. Ekstruder, zrasa, zraszacz wody, gilotyna, posypywanie ziarnami i dalej już transport na inne miejsce hali produkcyjnej.